Siemanko widzowie, dzisiaj odwiedzamy Lublin, a w nim amerykańską restaurację Dirty Joe. Lokal posiada dwa piętra, ma dużo miejsc siedzących i jest bardzo przestronny. Lokal jest utrzymany w stylu amerykańskim, będąc w środku widzimy dużo smaczków na temat futbolu, na przykład koszulki, zdjęcia zawodników, a w telewizji leci mecz amerykańskiego futbolu. Jeśli chcemy zobaczyć menu, należy zeskanować kod QR, a jeśli chcemy wezwać obsługę, trzeba nacisnąć przycisk. Każdy z gości otrzymuje pół kubełka popcornu na start.
No to tak, zamówiliśmy żeberko jedno, drugie. Tutaj kolega zamówił kurczaki i ziemniaczki fajne, bierze ziemniaczka, widelczyk. Spłaszczasz zawodnika. Soli. Mięsko. Rozwalasz. Dodatek. I tyle.
Podsumowując, wszystko było bardzo smaczne. Cena